Dzień dobry, panie profesorze.
A jaki tam ze mnie profesor, panie. Ja to zwykły bimbrownik tutaj ze wsi.
Sprzedam wam patent na y, czyszczenie brudnych pasów. Jesteś zadowolony?
Szkoda jeździć.
<laughs>
Zajebiście zadowolony, podziękował.
Witajcie, kolejny projekt przyjechał do nas. Tym razem Mercedes, a nie B M W. W dość kontrowersyjnym kolorze felg. O. I co my tu będziemy robić? Słuchajcie, auto już mamy umyte, więc zajmujemy się teraz wnętrzem. Mm, robimy detailing wnętrza. Jasne skórki, jasna podłoga, wszystko jasne, sufit też jasny, kremowy taki. I tak, musimy wyciągnąć, zdemontować fotele, żeby ładnie podłogę odoprać. No, także taka nas czeka praca dzisiejszego dnia. Bagażnik ciemny. No. Jak Piotr myślisz, ile nam to czasu zajmie?
Ja jeden dzień tak.
Jeden dzień, nie?
Tak wiesz, przy intensywnej robocie, nie?
Jeden dzień, żeby to dobrze zrobić.
Jest tu, jest tu trochę roboty, prze, przeważa to, że właśnie kurde jest ten, bia, białe wszystko, nie?
Tak, jasne. No ale spoko, że są skóry, bo nie trzeba się pierdzielić z odkurzaczem, bo jednak jest to niewygodne. Ogólnie to chyba nie lubimy prać tapicerki. <laughs>
Nikt chyba nie lubi.
Prać tapicerki nie lubimy, wolimy czyścić skóry. No, także tak to wygląda. E... Tu jest brudno, oczywiście standardowe miejsce, ponieważ wsiadasz, wysiadasz, no i tu się brudzi. Tak samo tutaj wszystkie uszczelki, skórki.
Zobaczysz nawet ten, nawet transmitter jest pod kolor.
Co? No, słuchaj, to wszystko tak, nie? No, tutaj podłoga też brudna. Zresztą zobaczycie na przebitkach, jak to wychodzi. Zrobimy pięćdziesiątkę na skórze. I no i co?
No szkoda, że nie, nie jest ten, czarna, to by lepiej to było widać, nie? Albo jakaś ten, bardziej, bardziej taka biała, nie?
Skóra? Znaczy to i tak będzie już widoczne, nie? No, dużo, dużo jaśniej będzie. Zresztą tutaj widać gdzie niegdzie jakieś takie zacieki po czymś, nie wiem, prawdopodobnie po wodzie.
Plus akurat jest taki, że podsufitka nigdzie nie odpada, także...
No. <laughs> No. No i tutaj te uszczelki też musimy. Zresztą generalnie, jeżeli chodzi o, o detailing wnętrza, no to no, trzeba się skupić na każdym y, aspekcie wnętrza, czyli każdy zakamarek. Wnęki już mamy tutaj zrobione. O, tutaj jakie brudne, zobaczcie. No. No to co? Bierzemy się do roboty, nie? Lecimy z odcineczkiem. Dzień dobry, panie profesorze.
A jaki tam ze mnie profesor, panie. Ja to zwykły bimbrownik tutaj ze wsi. O tutaj zaraz zażycho.
Zarzyka? W, le w lesie, w lesie.
Zażycho. No tam stodoła taka stoi.
Co tam szpącisz?
A, w sumie nie, to nic. Odpoczywam.
Materiału nie przetrzyj.
Miał być szyberdach, nie?
No tak, mieliśmy szyberdach zrobić.
Nie no, biorę tak lekko. Znaczy teraz sobie wycieram, nie? Jedną stronę kończę, drugą zaczynam, a później co? Wyciągamy fotele. Bo tak to na razie to mam na czym usiąść, a później nie będzie takiej możliwości.
Tak, wyciągamy fotele i lecimy dalej.
Lecimy z podłogą, tam z bokami na drzwiach tutaj. Jest tutaj chyba nie.
Tak, to, to, tutaj mamy materiał, no. Ale to tylko tutaj, reszta jest skóra i jakiś tam plastik, tworzywo. Fotele zdemontowane, bynajmniej te z przodu. Widać podłoga, no troszkę jest ubrudzona, nie ma tam tragedii, ale na pewno będzie lepiej. A tutaj? No, jakiś plastik. Skarbów nie ma.
Jak nie?
Jakie?
No kur...
Co było? Co?
Monety te yy, pirackie.
A, franki. Żetony. Tu mamy fotele. No, także miejmy nadzieję, że pójdzie szybko, sprawnie i będziemy mogli yy, zająć się kolejnym autem.
To jest bogactwo.
No żeton plastikowy.
No, do wózka, do Biedronki.
No. Może do Lidla.
Nie, to za bogato już.
<laughs> Porównanie. Tutaj mamy tą część niewypraną. Zobaczcie. A tutaj mamy już wyprane. Jest różnica, co nie? Zobaczcie, mamy jeden fotelik prawie ogarnięty. Zrobiliśmy go w połowie. Nie zrobiliśmy standardowej pięćdziesiątki na fotelu, ponieważ perforacje nie pozwoliły na to, żeby można było ją zobaczyć, tą pięćdziesiątkę. Ale zobaczcie sobie, że tutaj mamy spód już wyczyszczony, no ale góra jeszcze jest brudna, także tutaj jest to, o tutaj można nawet widać gdzieś tam jeszcze w niektórych miejscach na dole chemia nam wyczyściła. Jak żeśmy spód czyścili, to troszkę gdzieś na górną partię fotela weszło. No i tutaj jeszcze nie jest wyczyszczone, także widać na pewno różnicę. Wyczyszczone, niewyczyszczone. No i jeszcze jedne pięćdziesiąt, o tutaj na boczku. Coś tam widać, nie? O, Dobrze widać. Sprzedam Wam patent na y, czyszczenie brudnych pasów. W szczególności jeżeli one są y, jasnego koloru, tak jak te. Y, co trzeba zrobić? Y, nic prostszego, tylko rozrobić chemię. Można troszeczkę mocniejszy roztwór. Zanurzyć pas, zostawić na kilka godzin, ewentualnie na noc, jeśli auto zostaje na drugi dzień i nie skończyliście go dnia pierwszego. I co? I następnie yy, wyciągnąć, wymienić wodę i firaneczką przeprać od góry do dołu. Wysuszyć. Mamy gotowe. No. Później już jak yy, włożymy fotele, to po prostu je się wszystkie yy, porozwija yy, tak na full. No i będą sobie schły. Tak samo z tymi tylnymi. Chociaż tamte tylne nie są tak brudne jak przednie. No. Musimy zaimpregnować plasticzki, a do tego użyjemy produktu z Mexa. O. W takim aplikatorku sobie nakładamy. Czekamy, aż później wyschnie i do tego fibrą suchą podocierać. No. I praktycznie zaraz koniec. Wy... No i czekamy na wydanie, na wydanie auta. Piotr dzierga szyby.
Strugam.
<laughs> To już mamy prawie wnętrze skończone, już są fotele zamontowane. Pozostało jedynie dotrzeć plastiki. I co? No i wysuszyć go chyba dobrze. Podoba ci się?
Zajebiście. To nowe auto?
<laughs> Zobacz sobie środek.
Niech on to zostanie, bo ja go zawsze...
<laughs>
Zajebiście wyszło.
Fajnie, nie?
No. Na bagażniku posłuchać.
No jak?
Tam nigdy nie zagląda. Fajnie ta skóra wygląda.
No, także całe wnętrze masz ogarnięte.
Ale ten, jakby nie te fotele były.
Mhm.
Wcześniej takie aż ciemne były, a teraz jasne się zrobiły.
No jest, jest różnica. Jest różnica. W ogóle wiesz, całe wnętrze przejrzało od spodu po sam sufit, nie?
Fajnie, fajnie. No szkoda wsiadać, ci powiem szczerze. Oj, wnęki mi wyczyściłeś.
Tak. Kilka słów na koniec. Jesteś zadowolony?
Szkoda jeździć.
<laughs>
Zajebiście zadowolony, podziękował.
Polecasz?
Jak najbardziej. jedenaście na dziesięć.
<laughs> No, no. Ponad skalę.
Tak, jak ktoś ma zajebany samochód, że myśli, że nie da się z nim zrobić, to zapraszam tutaj. Oni sobie ze wszystkim poradzą.
No. No i spoczko. I cieszy mnie to. Cieszy mnie, że, cieszy mnie, że klienci są zadowoleni, bo no, cieszy mnie to, że ktoś się cieszy i na pewno ktoś pewnie wróci też, nie?
Zajebiście wygląda. Cieszy mnie to, że ktoś się cieszy. Zajebiście.
No.
Zapraszamy wszystkich.
Tak.
Zdecydowanych, niezdecydowanych.
Bardziej tych niezdecydowanych. Żeby się, prze, żeby się przekonali, że warto, nie?
Zdziwią się, że się da.
No. Także tak, no. Czyli jeszcze raz zapraszamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.